Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem Seymour, dzisiaj lecimy z odcinkiem, który będzie dosyć specjalny, bo będziemy sobie grali dzisiaj specjalną nową jednostką, może nie nową jednostką, ale z nowym petem, ale przy okazji jeszcze zmienimy sobie tutaj naszego bohatera. Jak już będziemy grali na mapkach stricte wodnych dzisiaj, będziemy sobie naszą panią admirał, ale standardową, bo ta wersja piracka mi je troszeczkę średnio podpasowała, więc tutaj weźmiemy sobie tą standardową wersję. I oczywiście na początku pozdrawiam moich wszystkich kochanych wspierających. Dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię, naprawdę wielkie, wielkie dzięki dla was. No to co, lecimy w takim razie z a, dzisiejszym materiałem. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat kaczuszki. <laughs> Tak, wreszcie czas tu kupić sobie Sabdaki Pet. To muszę mieć. Zresztą jak widzieliście, jak tylko się pokazała ta aktualizacja i zobaczyłem tą kaczuszkę, to postanowiłem, że hej, przecież to muszę kupić. Nazbierałem specjalnie tutaj nasze trofea i czas, czas kupić sobie naszą kaczuszkę. I zobaczymy, o co z nią będzie chodziło, jak ona będzie tutaj wyglądała. Zagram sobie na mapce Lotus. Yy, mapka wodna oczywiście, jak mówiłem. Bardzo mi, bardzo mi na tym za-, zależy, to była mapka wodna. A tylko jaka mapka? Może nie jakaś taka wielgachna, żeby też nie było tego zbyt dużo, ale nie, do, dobra, niech będzie Lotus w takim razie. Zagramy na czystym hardzie, bo tu ma być for fun, bardziej tylko i wyłącznie wyznawcy kaczuszki muszą być jak najbardziej tutaj dostępni, więc zobaczmy pierw, jak będzie wyglądało, wyglądał nasz przyjaciel. Postawimy go w tym miejscu standardowo pod reaktor. On będzie iść w tym miejscu. To jest najlepsze. No i jest nasza kaczuszka, jest, super. Ciekawe, czy ona będzie się jakoś ruszała, czy coś tutaj więcej. Jest, rusza się kaczuszka. A to teraz kolejne pytanie, najważniejsze chyba tak, tak naprawdę pytanie, czy... To jest akurat ciekawa sprawa, czy będzie to jedna kaczuszka? <laughs> Jeszcze odgłosy to ma, no po prostu the best, po prostu to jest najlepsza e, możliwa rzecz ever. Więc oczywiście dla e, pełnego tu oczywiście obrazu dorzucimy jeszcze kaczuszkę, no gdzie? Tutaj? Powiedzmy tutaj. Oczywiście jest kaczuszka, no i oczywiście wyznawcy kaczuszki też muszą być. Ci, którzy nie wiedzą, o co kaman, to oczywiście zapraszam was na live, chociaż mam nadzieję, że wreszcie live'y zaczną wracać w normalnych ilościach, bo bardzo mi ich brakuje, a zapomniałem, że zmieniłem wygląd. No dobra, teraz będą tacy wyznawcy troszeczkę inni, bym powiedział, tej naszej kaczuszki. Tacy troszeczkę bardziej creepy. No ale okej, ale okej. Dobra, czy będzie ich więcej tych naszych kaczuszek, czy też będzie tylko jedna? Nie no, każdy ma swoją kaczuszkę. Każdy ma swoją prywatną kaczuszkę. No to dobrze, to, to tutaj też? Też tam z tyłu chyba się ona pokazała. Jest kaczuszka. Dwie kaczuszki w jednym basenie. No po prostu the best sprawa. Szkoda tylko, że ona tak malutko będzie miała miejsce tutaj. Usuńmy ją, bo jednak tam ona średniawo się nadaje, chyba takie mam wrażenie. Mm, dorzucimy jeszcze oczywiście tutaj naszą panią admirał, oczywiście ustawioną na strongi, bo to jest bardzo ważne.
Ale dobra, bo my tak sobie stawiamy te jednostki tylko i wyłącznie i, i tak się podniecamy naszą kaczuszką kochaną. A tutaj no bo jest troszeczkę problem teraz z obroną, więc trzeba to wreszcie jakoś naprawić i trzeba to tak zmodyfikować, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Tutaj nasz kolega będzie iść w upgrade zero trzy dwa. Takie mam wrażenie, to będzie chyba najlepszy upgrade w tym miejscu, bo to będzie ogólnie damage, to ma być ogólnie największy damage, ustawimy go nawet go na strongi, bo to będzie dobre, więc na strongi tu warto go oczywiście go mieć. Tu ustawimy może reaktor później, żeby usuwał camo, czy potrzebujemy, to chyba niekoniecznie, bo mogę postawić równie dobrze w tym miejscu wioskę i tą wioską sobie jakoś tutaj radzić odnośnie wykrywania camo, chyba tak zrobimy. Więc tu pójdzie wioska, będzie miała w zasięgu jednocześnie chyba dwa saby. <laughs> Te odgłosy kaczuszki są po prostu the best. Kto uważa, że kaczuszka to jest najlepszy możliwy pecik, jaki tylko mogliśmy dostać? Oczywiście niech napisze teraz komentarz pod tym filmikiem. Zdecydowanie kaczuszka number one, number one, najlepsza na świecie kaczuszka jak najbardziej, tak. <laughs> No dobrze, potrzebujemy teraz zebrać ile? trzy, trzy dwieście? trzy dwieście, dokładnie, trzy dwieście, to jest tylko sporo bym powiedział. Tu kaczuszka pływa, tu kaczuszka, tu kaczuszka, same kaczuszki dzisiaj będą, jak, jak nic, jak nic, będą dzisiaj kaczuszki. Każdego ta jest ukryta troszeczkę za tymi naszymi minami, ale te miny postawiłem specjalnie w tym miejscu, bo chodzi głównie mi o to, żeby jednak um, tutaj jakby doszły nam moaby, żeby one były niszczone od razu przez naszą tutaj, przez naszą tutaj panią admirał. Tu mogę coś postawić? Czekajcie. To tak jest w dziwnym miejscu, bym powiedział. Nie, nie mogę tu nic postawić. A tak to wygląda, prawda? Tak to wygląda. A chyba, że to jest tylko grafika. Tak, to jest tylko grafika, bo mogę tu postawić łódkę, dobra. Ale wiecie, jak ta psuka to, to zobaczyłem, to hej, to chyba coś można nastawiać. No chyba tak, chyba tak, ale jednak, jednak nie. Dobrze. Jeszcze tylko i wyłącznie czterysta, już trzysta tylko i wyłącznie, więc już zaczynajmy naszą zabawę, więc klik, klik. Aj, prawie, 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 prawie. Już mamy reaktor. No i widzicie, dzięki temu, że postawiłem go w tym miejscu, ma on zasięg dokładnie na cały ten obszar, plus jeszcze dodatkowo ten fragmencik tutaj na przodzie i to jest jedno z najlepszych miejsc pod reaktor w całej grze chyba. We wszystkich chyba tutaj, we wszystkich mapach to jest chyba najlepsze miejsce na reaktor. Mm, tutaj mapkę jest na poziomie beginner oczywiście. Właśnie, no, głównie właśnie przez to, że tak ona wygląda. Niby są te osłonki w różnych miejscach, gdzie blokują wam widzenie całej mapy, ale tak naprawdę to wam nic nie zmienia, bo większość rozwalacie na samym początku, więc sami widzicie, jak najbardziej daje to radę. Mam problem z leadami? Nie, bo mam reaktor, dobra, ale oczywiście pójdę teraz w tym kierunku. O, teraz będę sobie oczywiście lepiej z tym wszystkim radził, później pójdziemy oczywiście w Twin, Twin Gun. What? <laughs> Guns, rany boskie. Save, o co come on, o co come on. No dobra, no dobra. Ale ta kaczuszka jest po prostu the best. Ta kaczuszka jest the best. I fajnie, że ona jest przy każdym sabie, którego postawimy. Bo to naprawdę, gdzie byśmy tego saba nie szczelili, tam będzie kaczuszka obok.
Number one, najważniejsza rzecz ever w grze to jest po prostu posiadanie własnej kaczki. Zdecydowanie. I powiem wam, że te pety, które zaczęli oni podokładać do różnego typu jednostek, są bardzo, bardzo przyjemne. I aż żałuję, że no nie mam tylu tych pucharów, żeby zdobyć sobie wszystkie rzeczy, które są w grze. Bardzo do tego żałuję, bo naprawdę jest tutaj bardzo dużo ciekawych takich właśnie rzeczy, które oni tutaj pododawali. A ja tego nie mogę sobie dorzucić, bo, no, bo, bo nie mogę, bo, bo nie mogę. I to jest po prostu bardzo smutne. I to jest po prostu bardzo, bardzo smutne. Czekajcie, bo ja teraz tak naprawdę będę miał problem chyba z pierwszym Moabem, czy też niekoniecznie? Ha, dobre pytanie. Po pierwszym Moab już będzie nam troszeczkę ciężki. Dajemy tutaj zasięg z tymi ra- rakietami przy okazji jeszcze. Mm, widzenie kamo, a czy kamo nam tutaj nie sprawia problemu, nam tylko i wyłącznie problem będzie sprawiały faktycznie Moaby, bo no za bardzo nie mam czym bić. Nie mam za bardzo czym te, mo te Moabki klepać. Tutaj pójdę z zasięgiem, tu jeszcze pewnie stawię jeszcze jednego, tutaj drugiego. Tu postawię około czterech, myślę właśnie tych sabów, bo ogólnie gramy tylko sabami dzisiaj. Wiem, ta dart małpka jest tam z tyłu bardziej po to, żeby, wiecie, no za, za, za darmo. Za darmo małpka, więc oczywiście głupio byłoby jej nie postawić. Pójdę jednak pierw w speeda, bo to mi się bardziej przyda odnośnie właśnie e, Moaba, tego pierwszego, więc to będzie dla mnie zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. E, pójdę na pewno jeszcze pod alchemików. Wiem, że to nie jest oczywiście sabik, ale alchemicy są bardziej jako boosty, więc taki będę tutaj oczywiście traktował. Więc alchemiczek jak najbardziej tak. W tym miejscu zdołam zbudować. Niestety nie zdołam, ale spoko. Powinien tak się z tym poradzić. Oczywiście, że tak. Bez problemu większego to nam udało się przejść, więc super. Mm, teraz oczywiście buścik jeszcze ten, żeby dłużej ta miksturka była na naszym e, sabiku. No i teraz będzie już wszystko idealnie. Szkoda, że nie można tu jeszcze coś z kaczuszką. Wiem, wiem, chciałbym jeszcze więcej, że tak samo jak mam w przypadku Gwendolinki, e, że też dostała swojego peta. Więc zobaczymy. Tak samo swojego peta dostał jeszcze, mm, dostała jeszcze super małpka, chyba z tego co pamiętam. Ten latający tutaj e, nitoperek to jest chyba dla super małpki. Czy to się w ogóle nagrywa? Jest audio? Jest audio. Dobra, bo to już wiecie, troszkę byłoby to problematyczne, gdybym faktycznie o, tutaj nie nagrał tego, bo wiecie, byłoby to troszkę smutno. Bo to jednak różnie z tym oczywiście bywa, więc warto tutaj mieć wszystko jakby dopilnowane, żeby się wszystko nagrywało. Bo inaczej jest ach, źle, inaczej jest bardzo źle. Dobrze, i kolejny oczywiście sabik. Montujemy go, rzecz jasna. Nie zmieszczę go, tak źle postawiłem. Co patrzcie, minimalnie. Nie, jest tutaj miejsce. Jest tutaj miejsce. Coś mi tu migło. Jest, widzicie? Jest miejsce. No dobra. W zasięgu wioski, więc wszystko wręcz idealnie, tak jak miało być. W tą stronę go budujemy oczywiście, rzecz jasna, bo to ma być głównie pod... Nawet ustawię go pod strongi, bo ja mówię, to ma być na moaby. Chociaż mam nadzieję, że strongi nie są aż takie dobre za zawsze, bo, bo jak wyjdzie wam zong, to będziecie bili zonga, a jak przyjdą wam dwa trzy zongi, o właśnie, to miałem na myśli, dwa trzy zongi, będziecie bili zonga tylko i wyłącznie, a B F B, moaby z niego będą po prostu wam przelatywały, a reaktor sobie z tym niestety nie poradzi. Bo to głównie o to chodzi, że reaktor sobie z tym niestety nie poradzi.
Nawet może spróbujemy zbudować sobie Energizera. Mogłoby to być nawet ciekawe, ale skoro tak, to przydałoby się tak samo zbudować jeszcze e, dolną ścieżkę. Dolną ścieżkę też by się przydało zbudować. Więc pójdziemy w górę i w dół. A ty już będziesz pod first tylko i wyłącznie, bo ty możesz bić po prostu, masz pójść pod to. Subcommander. Nie wiem, czy zdołam to zbudować do rundy sześćdziesiątej trzeciej, pewnie niekoniecznie, ale myślę, że dwa rak-, dwóch, mm, dwa sabiki z rakietami spokojnie poradzą sobie z rundą sześćdziesiątą trzecią. Nie powinno z tym być chyba żadnego problemu, takie mam przynajmniej wrażenie. Te odgłosy kaczuszki, nie wiem, czy to w ogóle słychać, czy dam dostatecznie taką głośność, żebyście słyszeli, jak piska nasza kaczuszka tutaj. Ech, nie wiem, czy tak się uda to po prostu zrobić, że ona będzie słyszalna przez was. Zobaczymy, mam nadzieję, że to się uda, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo takie ciekawe, bardzo fajne, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ktoś miał dobry pomysł z tym. Ktoś miał zdecydowanie dobry pomysł, żeby te kaczuszki to właśnie dorzucić. Naprawdę to jest miła, miła rzecz. Chyba oglądał za dużo m-, moich live'ów, e, gdzie po prostu wybudowaliście wyznawców kaczuszki właśnie w ten sposób tutaj zbudowałem u góry, tylko że oczywiście wokół tego zbudowanego, zbudowanych bardziej. Jak najbardziej. Chyba to jest dzięki naszym odcinkom, prawda? Zdecydowanie tak. A tak w ogóle, jeszcze się pochwalę przy okazji. Sięgnę, sięgnę. Kolejna jednostka. Do wymalowania tylko i wyłącznie już. Jest to opancerzony Moabik. Moabik. Oczywiście mógłby być to równie dobrze oczywiście B F B, ale ogólnie to był model pod Mo-, Moaba. B F B jest chyba leciutko innych rozmiarów, ale ja będę chciał w ogóle, tak sobie wymyśliłem, że pościągam aktualne grafiki, które są w gierce, bo wtedy wydaje mi się, że powinienem znaleźć w plikach gry Moaby zmodyfikowane. Czyli te nowe Moaby powinny być już w plikach gry dostępne, tak samo jak ten szkielecik odnośnie, e, farmera. Też on już powinien być w gierce, więc ja poszukam i tak naprawdę jestem bardzo ciekaw, co to zlokalizuję. Nawet kaczuszkę może powinienem zlokalizować. Więc tutaj się spodziewajcie kilku ciekawych projektów, niedługo on tutaj oczywiście powstaną. Ten Moabik też powinien gdzieś być. Ten Moabik też powinien gdzieś być, ten właśnie, e, ten B F B powinien też gdzieś oczywiście w plikach być już dostępny, więc będę to oczywiście analizował, szukał tego. I no kilka ciekawych rzeczy to oczywiście może powstać. Wiem, że ostatnio kąciku modelarskiego nie było, ale mam nadzieję, że to jakoś nadrobimy, ale jak nie, to po prostu będę wam pokazywał tylko i wyłącznie jakby etapy, e, mm, prac. Zobaczymy jeszcze gdzie. W ogóle nie wiem, czy, e, korzystacie jeszcze w ogóle z takich mediów jak Instagram, Facebook, mm, Snapchat czy <laughs> TikTok, tak? Bo nie wiem, może gdzieś tam będę bardziej publikował swoje wszystkie jakby poczynania, bardziej w postaci zdjęć albo króciutkich filmików, bo tak naprawdę, żeby nagrać p-, pełny materiał odnośnie tego, co robię, powiem wam szczerze, że troszeczkę nie mam czasu i jakoś mi to po prostu tak wyskakuje zawsze, że nie za bardzo mam możliwości. Więc myślałem, że w ogóle całkowicie z tym przejść na Instagrama na przykład.
Mm, i na przykład swojego Instagrama jakby zmienić całego, jakby go przebudować, usunąć wszystko, co tam mam i od zera jakby budować go na zasadzie właśnie tylko i wyłącznie już modeli. I tylko skupić się na tej jednej jakby dziedzinie. E, tam będzie po prostu mniej mnie, a więcej tego, co robię. Prawda? Wiecie, o co chodzi, prawda? Bo aktualnie tam Instagram bardziej korzystam z niego jako Instagram prywatny, a teraz bym bardziej stworzył Instagrama takiego faktycznie pod kanał. Ale tu mówię, czekam na wasze propozycje, na wasze tutaj jakby sugestie, jak to można byłoby ciekawie rozwiązać i wtedy oczywiście tak też to zorganizuję. Tak to wtedy zorganizujemy i będę próbował jakoś to ogarnąć. Jeśli ktoś z was w ogóle jest obeznany w takich rzeczach jak Instagram, odnośnie tego, jak te zdjęcia ciekawie robić, to prosiłbym bardzo o kontakt, bo przyda mi się to się na pewno, bo chciałbym to jakoś fajnie rozwinąć, te media. No ale zobaczymy, po prostu mam nadzieję, że uda się to jakoś ogarnąć. No jeśli nie, to po prostu będziemy tylko wyłącznie na naszym kochanym YouTubie, który i tak się bardzo mocno ukrywa teraz wszystko. Bardzo mocno ukrywa, bo po prostu gry wiadomo jakie są. Gaming nigdy nie był promowany przez YouTube. Jakoś za bardzo z siebie mm, osoby mało bystrej nie chciałbym robić. <laughs> Tak to nazwijmy. Dobra, dobra. Kaczuszki, no dobra. Na, taki powiedział chłop, który nagrywa kaczuszki. Ka- kaczuszki pływające wokół sabików, wokół naszych małpek, które są w łodziach podwodnych. No po prostu to jest najbardziej mądra rzecz na świecie, jaką mogłem zrobić. Wiem o tym oczywiście, że to jest bardzo bystre. Oczywiście o tym wiemy. E, dobra. To potrzebujemy chyba niekoniecznie, bo chyba bijemy tak czy siak każdy rodzaj, jaki jest aktualnie dostępny w gierce. Dopiero przy rundzie dziewięćdziesiątej będziemy mieli jakiekolwiek tutaj problemy, bo wtedy pokażą się nam oczywiście D D T. Na razie z nimi problemu oczywiście żadnego dosłownie nie mam, więc też tu się za bardzo nie muszę tutaj oczywiście przejmować. Więc tak też to zrealizujemy i teraz zobaczymy. Halo, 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 kto teraz tutaj leci? No i super, jesteście, jak najbardziej fajnie. Super, to mamy załatwione oczywiście. No i git, no i git. Dobra, to jest ogarnięte, to jest ogarnięte. Powiem wam, że to leci naprawdę szybko. To jest w ogóle dosyć podstawowa obrona, którą wam tutaj pokazuję. Jest to właśnie zbudowanie tego oto naszego saba. Pamiętajcie, że ten sabik zwiększa oczywiście damage wszystkim jednostkom wokoło. Tak samo jemu zwiększa damage, więc to jest oczywiście bardzo ważne, żeby go zbudować jako pierwszego. Teraz możecie się oczywiście bawić z innymi jednostkami. Ja zbuduję oczywiście Energizera, chociaż on nie jest tak bardzo potrzebny, ale go zbuduję tak czy siak bardziej for fun, żeby on tutaj był razem z nami. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Oczywiście mamy te nasze bomby, które powinienem oczywiście używać, standardowo ich nie używam, bo zawsze o nich zapominam, wręcz bym powiedział. Ej, to ja wiem, że to jest dosyć problematyczne, że ich po prostu nie używam, no ale, no ale, no ale, no właśnie. Energizer to kosztuje w ogóle trzydzieści cztery i pół tysiąca, jeszcze potrzebuję czternaście tysięcy. Zdobędziemy to do rundy osiemdziesiątej drugiej, myślę, że spokojnie. I później zdobędziemy osiem tysięcy, chyba tak. Czyli spokojnie możemy grać do rundy setnej i powinniśmy dać sobie radę tym oto zestawem. Oczywiście tego go lekko podbijając, budując tutaj jeszcze przy okazji z dwa mm, albo trzy saby rakietowe. I myślę, że taki zestaw byłby spokojnie wystarczający do przejścia tego mm, w stu procentach. Tak mi się wydaje zresztą. Ale zobaczymy za chwilkę, jak to będzie wyglądało.
Mhm. Dobra, to powinno nam się udać. Takie mam przynajmniej wrażenie. Jeśli wy sądzicie inaczej, to oczywiście pamiętajcie, komentarze są dla was i w ogóle przypominam o wyzwaniach. Możecie mi pisać swoje wyzwania, które będę przechodził na odcinkach. Wyzwanie musi mieć W w nawiasie kwadrantowym oraz musi swój kodzik posiadać, który po prostu później będę mógł wpisać w gierce i je wyszukać. W tytule proszę, żebyście po prostu nazwali, napisali swój nick, żebym wiedział, to jest wasze wyzwanie i też, żebym nie musiał jakby szukać w komentarzach, kto to wyzwanie tworzył, żeby po prostu od razu każdy, kto tylko zobaczy ten odcinek, wiedział, że hej, hej, to jest jego wyzwanie, bo przecież widzimy jego nazwę tam. To jest oczywiście bardzo ważne, żeby tak właśnie było, więc jeśli macie taką ochotę, macie chęć w ogóle wystąpienia de facto na odcinku przez to, to, to zachęcam do takiej oto aktywności. I dobra, Energizer, jesteś. Nie wiem, co mi tutaj masz teraz pomóc, chyba tylko tyle, że będzie się szybciej tutaj regenerować wszystko. Czy chyba, że to jest w zasięgu w ogóle jego? Chyba tak, chyba to będzie w zasięgu, jak mi się wydaje. Ale to chyba i tak wpływa na niego, to chyba i tak na niego wpływa, mam wrażenie. Tak, to jest wtedy szybkość yy, odnawiania się umiejętności o pięćdziesiąt procent. Więc fajnie, więc bardzo, bardzo fajnie. Zbudujmy tutaj jeszcze jeden. On jest w zasięgu i tego, i tego, dobra. On pójdzie w tą stronę, ale i w górną, czyli będzie widział całą mapę. To jest troszeczkę już inna forma niż to, co mieliśmy poprzednio. Bije on troszeczkę wolniej niż ten. Zobaczcie, jak on w ogóle strzela szybciutko. To są chyba trzy pociski w ramach jednego albo dwa w, dwa w ramach jednego. Jest to bardzo, bardzo szybko, ale oczywiście on jest ograniczony zasięgiem. Ten ma zasięg całej mapy. I to jest jego jakby tutaj plus. Tutaj pójdziemy oczywiście pod rakietkę, ale to za momencik, bo oczywiście pierw potrzebowałem zbudować sobie tego, żeby widzieć, żeby bić każdy rodzaj. Oczywiście on nie bije każdego rodzaju. To jest chyba problem. Mogłem tego, mogłem go zbudować bliżej. Mhm. Ja sobie tak uświadomiłem, że przecież mogłem go zbudować troszeczkę bliżej. Wtedy bym widział każdy, bił każdy rodzaj. I tak on widzi każdy, i tak on bije wszystkich, więc mogę spokojnie zbudować go nawet i w tym miejscu. Mhm. No i dobrze, no i dobrze. O to właśnie chodziło, widzicie, niby nie, nie widzi tego fragmentu, bo jest on na czerwono, ale rakieta widzi. On strzelając nie widzi, ale ra rakietą widzi już jak najbardziej, więc to jest oczywiście mega, mega mocne pod tym względem. To o to chodzi. O to właśnie nam chodziło. Później właśnie nam zależy na tej rakiecie naszej całej. No i dobra, w tym momencie mamy już skilla do użycia, więc spoko, powinniśmy sobie z tym jakoś tutaj oczywiście radzić, ale ciągle mamy za mały damage, który jest związany oczywiście z biciem. Czekajcie, w ogóle tutaj przydałoby się postać alchemika, tak sobie teraz uświadomiłem. Tutaj nie ma alchemika wreszcie. A no nie ukrywajmy, Subcommander jest jedną z naszych mocniejszych aktualnie jednostek, która chyba nawet ma największy damage, dwieście dwadzieścia tysięcy, a te dla porównania mają sto pięćdziesiąt. No to widzicie sami, że to jest oczywiście różnica, oczywiście koszt zbudowania tego jest no trzy tysiące do dwudziestu pięciu tysięcy przy sprzedaży, więc no robi to różnicę. No ale tak czy siak wolę jednak, e, żeby byli, żeby był on też, bo on, pamiętajcie, właśnie podnosi cały damage i to jest u niego najważniejsze.
Dwie kaczuszki z tyłu. Tutaj w ogóle dwie kaczuszki pływają, tam jeszcze gdzieś jedna kaczuszka powinna pływać od niego. U góry kaczuszka, same kaczuszki wszędzie po prostu, the best sprawa, the best, po prostu o to chodziło. O to chodziło, kaczuszki muszą być. Teraz jak pójdzie z pierwszymi D D T. Dobra, nie było aż tak tragicznie, ale też nie było jakoś, wiecie, mega, mega mocne to. A, bo dosyć daleko tutaj one nam doszły, tak czy siak. Pójdziemy w jeszcze jednego. Takiego samego pod firsty tym razem. I jeszcze jednego zbudujemy również pod first. Również pod first zbudujemy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Pamiętajcie, że one są bardzo tanie. To jest właśnie ich największy plusik. One są strasznie tanie. Muszę używać te bomby częściej, nawet tego też mogłem używać, chociaż nie wiem, czy to potrzebowałem tego akurat, ale chyba niekoniecznie. No ale tak czy siak jest to dobre. Dobra, tutaj troszeczkę poszło słabiej, widzę. No nie wiem, to chyba nie będzie dobra taktyka, takie mam wrażenie, ale to jest... No, zobaczymy, zobaczymy. Pamiętajcie, gramy for fun. To nie jest jakiś super ekstra może buildzik chyba jednak. Jak myślałem na początku, że to będzie ekstra buildzik bardzo, bardzo mocny. Jednak jest taki średniawy. No i tak czy siak daje radę. Daje radę według mnie. I idę jeszcze więcej ich chcę zbudować. Raz, dwa, trzy, do, raz, dwa. Jak pójdzie z wami? Przechodzą, dajmy speeda, znaczy dajmy skilla. On zwiększa chyba damage i speeda im. Tak, damage, speed. Chyba tak, czekajcie, jest tu w ogóle napisane, co on tutaj daje? Chyba nie ma tutaj napisanego wprost w ten sposób. Jest gdzie indziej, no ale chyba tak było, że był damage i speed. Damage i speed. Kaczuszek tutaj mnóstwo pewnie już jest, tylko że oczywiście są one zasłonięte niestety. Mm, bombka, zdecydowanie potrzebujemy. Pamiętajcie, że bombka jest o tyle fajna, że ona rozwala wam od razu zonga i to jest bardzo mocne, to jest naprawdę strasznie mocne. Ona wam zonga od razu rozbija. No, może nie tego akurat, ale normalnie wam zonga ona rozbija. Dobra, dziewięćdziesiąta ósma runda, czyli najtrudniejsza runda, to tak się uważa, że to jest najtrudniejsza runda. Rozbijamy prawie że wszystko naraz i użyjemy jeszcze skilla, bo tutaj akurat trzeba to go użyć. Chociaż kolejna jednostka też jest ciężka, więc zobaczymy, jak z nimi tam w ogóle pójdzie. Ale zobaczymy. Dajmy jeszcze jedną rakietę w razie W. I oczywiście bombka. Damy radę z wami? Daliśmy radę. Jakimś cudem oczywiście daliśmy radę. Może nie było to jakieś mega, mega mocne, no ale, ale zawsze to było coś. I bomba. No i dobra, nie udało się idealnie, bo jednak on troszeczkę tam przeszedł, ale jak widzicie sami, było spoko. Było spoko, więc możemy teraz spokojnie już wyjść. I widzieliście, sama taktyka była dosyć ciekawa, dosyć fajna, kaczuszka jak najbardziej na wielki, wielki plus, więc jeśli nie wiecie, co zrobić, a macie siedemdziesiąt pięć pucharków, to oczywiście zachęcam do, do wzięcia sobie kaczuszki, bo jest ona po prostu przecudna, po prostu przecudna. Dzięki wielkiej, do kolejnego materiału, na razie, hej, hej, pa!